Kiedyś to ci były wesolutkie czasy, mleka, miodu opór nie zbrakło kiełbasy.
Świniaki nam rosły, miło było patrzeć, kto by tam się martwił o pyry czy pasze.
Dumna gospodyni dzieciaki chowała, tłuściutki obiadek dla nich gotowała.
Kto by tam pomyślał, że będzie przemiana i zamiast masełka
W modzie będzie rama! Gdzie się podziały te PGR-y, tłuściutkie świnie, jurne ogiery? Gdzie ta kaszanka, bimber, śmietanka, dziś tylko gnaty wrzucam do garnka. Gdzie się podziały te PGR-y, dziś biznesmenów jest od cholery. Dzisiaj nam kuroń zupę gotuje, gdy ktoś jest głodny, to poczęstuje.
Jasio traktorzysta woził co się dało, niczego w chlewiku mu nie brakowało. Chociaż technologia nieco przestarzała, lecz większa wydajność była z hektara.
Nasze dobrodziejstwa znali też na wschodzie, eksportować świnie było wtedy w modzie. Polacy chojracy wszystko rozdawali, aż całkiem do naga naszych rozebrali. Gdzie się podziały te PGR-y, tłuściutkie świnie, jurne ogiery? Gdzie ta kaszanka, bimber, śmietanka, dziś tylko gnaty wrzucam do garnka. Gdzie się podziały te PGR-y, dziś biznesmenów jest od cholery. Dzisiaj nam kuroń zupę gotuje, gdy ktoś jest głodny, to poczęstuje. Gdzie się podziały te PGR-y, tłuściutkie świnie, jurne ogiery? Gdzie ta kaszanka, bimber, śmietanka, dziś tylko gnaty wrzucam do garnka. Gdzie się podziały te PGR-y, dziś biznesmenów jest od cholery. Dzisiaj nam kuroń zupę gotuje, gdy ktoś jest głodny, to poczęstuje.
Dzień dobry Państwu. Jesteśmy dzisiaj w Częstochowie na dożynkach na Jasnej Górze, na dożynkach, które są dla rolników i my corocznie jesteśmy na tych dożynkach. Dzisiaj jesteśmy z dwoma sztandarami, ze sztandarem Małopolski i ze sztandarem województwa łódzkiego i przedstawicielami z tych województw. Uczestniczyć będziemy we mszy świętej, na której będzie prezydent Polski, a także minister rolnictwa i rozwoju wsi. Chcemy podkreślić, że Samoobrona jako związek zawodowy, ale także jako Fundacja Szansa dla Gmin chcemy uczestniczyć w życiu gospodarczym, publicznym. Chcemy podkreślić, że cała nasza działalność jest ku temu, aby polskie rolnictwo i w polskim rolnictwie działo się lepiej jak do tej pory. Wierzymy, że to, co dzisiaj usłyszymy w homilii biskupiej, a także od pana prezydenta i od pana ministra, że te działania na rzecz rolnictwa będą prowadzone w sposób przejrzysty, jasny, klarowny, tak żebyśmy w przyszłym roku odczuli polepszenie na wsi. Będziemy jako Samoobrona do tego dążyć. Dążyć będziemy i wspomagać tych wszystkich, którzy chcą dla rolnictwa zrobić dużo więcej jak do tej pory. Teraz pójdziemy w szyku razem ze sztandarami na Jasną Górę, gdzie złożymy bochen chleba, aby nie tylko w Samoobronie, ale w całej Polsce podzielić się nie tylko z rolnikami, ale także z konsumentami, żeby odczuli i wierzyli w to, że chleba nikomu w roku 2020, a także 2021 nie zabraknie. Dzielić będziemy go równo dla wszystkich, aby smakował ten chleb tak, jak powinien smakować dar Boży. Dziękuję.
Teraz idzie, widzisz. Mówię, teraz sztandar widać. Na nie? Tak to. No, zielony, no.
No, nasi weszli teraz.
Teraz.
Szanowni Państwo, zapraszamy na wieprzowinę, polską wieprzowinę. Dlatego, żebyście spróbowali i potem nie jedli z marketów, a kupowali od polskich rolników. Bo to nasz patriotyczny obowiązek, żeby kupować to, co polskie, to, co dobre, to, co nasze. Te stoisko wystawia Samoobrona, Związek Zawodowy Rolnictwa Samoobrona, a także Fundacja Szansa dla Gmin. Łącznie z Kowrem jako fundator chcemy, żeby polscy konsumenci jedli to, co zdrowe i dobre. Chcemy, żeby polscy konsumenci wiedzieli, że co polskie to najlepsze. Dlatego też są te promocje. Każda promocja powinna przynieść promocję polskiemu rolnikowi. I my to robimy jako Samoobrona. Chcemy, żebyście Państwo wiedzieli, że dobra wieprzowina to tylko polska wieprzowina. Dobra wieprzowina, dobra kiełbasa polska, dobra karkówka, dobre mięso to polskie mięso. My robimy wszystko, żeby polski rolnik miał dochód, a wy, jako obywatele polscy, jako patrioci, powinniście kupować to, co nasze, to, co polskie, to, co zdrowe, bo na naszych szyldach jest jedno. Polska zdrowa wieprzowina. Zapraszamy was wszystkich, kto chce spożyć, żeby później nie kupował w marketach tej innej. Ja nie będę wymieniał państw i krajów.
Ale powiem tylko tak. To nasze, to najlepsze. I zawsze promujemy to, co najlepsze. A samoobrona zawsze była za polskim rolnictwem, była, jest i będzie. Chcemy, żeby polski produkt był polskim produktem zdrowym i najlepszym produktem, jaki może być. Zapraszamy, konsumujcie, a potem oceniajcie. Zawsze jesteśmy tu corocznie, już od kilku lat w Częstochowie, ale tak jesteśmy w każdym jednym województwie, robimy promocję. Nie tylko zajmujemy się jako samoobrona promocjami, ale także zajmujemy się sytuacją w rolnictwie. To nieprawda, że samoobrony już nie ma, jak niektórzy mówią. Jesteśmy, byliśmy i będziemy. Będziemy robić wszystko, aby polskie rolnictwo coraz bardziej było prężne. Szanowni Państwo, do tego jeszcze jako samoobrona organizujemy kolonie letnie i zimowe dla dzieci. Zapraszamy do naszych przewodniczących w województwach poszczególnych, aby dzieci rolników i nie tylko brały czynny udział w tym, aby mogły wyjechać tak jak dzieci z miasta na kolonie czy zimowiska. Zapraszamy do naszych działaczy. Robimy to wspaniale i od lat. Wysyłamy tysiące dzieci corocznie i tak będziemy robić dalej. Zapraszamy, konsumujcie i chwalcie to, co polskie, chwalcie to, co nasze, chwalcie polską wieprzowinę.
Tyle lat historii minęło, tysiąc dróg, którymi już szłaś, niebezpiecznych zakrętów i czekanych w nadziei lepszych dni i tłustych lat.
Ojciec mój gdzieś w połowie stulecia patrzył w okno, jak dziś patrzę ja, i zadawał sobie to samo pytanie, jak tu będzie za kilka lat.
Dokąd idziesz, Polsko? Dokąd idziesz, kraju? Czy do wrót piekielnych, czy do bramy raju? Czego pragniesz dzisiaj? Czego ci potrzeba, aby dotrzeć prędko do samego nieba?
Jesień znów przywita nas złotem i kolejny rok upłynie bez zmian. I wyruszą ułani za ocean galopem stawiać dom, gdzie nie chcą nas. W święta zagra znów dla nas kolenda. Usiądziemy tak jak za tamtych lat i zadamy sobie to samo pytanie, jak tu będzie za kilka lat.
Dokąd idziesz, Polsko? Dokąd idziesz, kraju? Czy do wrót piekielnych, czy do bramy raju? Czego pragniesz dzisiaj? Czego ci potrzeba, aby dotrzeć prędko do samego nieba? Dokąd idziesz, Polsko? Dokąd idziesz, kraju? Czy do wrót piekielnych, czy do bramy raju? Czego pragniesz dzisiaj? Czego ci potrzeba, aby dotrzeć prędko do samego nieba?